Tak. W poprzednim odcinku wyłączyło mi się nagrywanie. Yes. Wyłączyło mi się nagrywanie. Jezu. Dobra. Ech. Spać mi się chce jeszcze troszkę. Ale no to trudno. No dobra i wyłączyło mi się nagrywanie. No i po prostu tamten odcinek będzie już... A nie, pożegnałem się wcześniej, więc będzie pożegnanie nawet. Ha. Czekajcie, wrzucę tutaj parę niepotrzebnych rzeczy. Jeszcze będę trzymał sobie RAW sztyki. Sobie zostawię. Tylko nie wiem, czy sobie nie zmienić przypadkiem tekstur packa, bo gram aktualnie na Bremu. A no dobra, nie. Dobra, zmienię sobie na defaulta. Default też jest fajny. Lubię w sumie defaulta też. Jestem jakiś najgorszy ten default. Ostatnio właśnie bardzo go lubię. Mieczyki są fajne, kilofy są fajne. Ale ogólnie dużo rzeczy jest tutaj fajnych, jest taki bardziej naturalny. Bardziej naturalny. No dobra, idziemy. Idziemy. Nie wiem, może się... Poczekajcie. Dead Points and Blanded. No dobrze. O. Pierwszy. What the fuck? Dobra, padaj. Brutalu, trzeba zebrać trzcinę. W brutale. O jest. Fuck, zombiak, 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 zombiak. Idź stąd, brutalu, niemyty. Do widzenia. Ech. Dobra, muszę wracać do domku. Boję się, że mi coś tutaj spadnie, jakiś creeper. Wtedy to nie byłoby zbyt fajnie. A, zamknij, dobrze. No, pierwsza jakaś taka otwarta walka była. I tak miałem większe szanse.
Ej, to poczekajcie, ja poszukam jakichś krówek. O, tam jest chyba jedna. A nie, to jest owca. To jest owca, tak? To jest owca, to jest owca. Dobra, to ja poszukam jakichś krówek i widzimy się potem. Spróbuję nazbierać krówek na biblioteczki. Fuck. Dobra, no to widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. I widzimy się w domku. <laughs> O Jezu, o Jezu. Poczekajcie sekundę. Pauza. Dobra, już jesteśmy. O Boże. Już pewnie widzieliście. Dwa staki. Nieźle, nie? Jeszcze sobie zbierałem tego. No, mamy 55. Wszystko fajnie. Teraz trzcinę wziąć. Jak się chce, to można. <laughs> Czekajcie, teraz czy to było tak? Tak, to było tak. No to mam 5. Super. Gdzie jedna biblioteczka? Dobra. Pyk. Jedź, nie ten. Ech. Dobra, na 3. Dobra. Dobra. Pyk. Abym miał 2 drewna. Jest. No idealnie 2. Katar. Będzie trzeba to jeszcze jakoś ładnie zrobić. Dobra. Pyk. Dobrze. Tutaj poszerzymy troszeczkę jeszcze. Ale to tylko troszeczkę. Ach.
Nie, nie, ta pelerynka jest świetna. Uwielbiam ją. Nie pasuje mi co prawda do pleców, bo mam niebieski. Znaczy w sumie to pasuje. Czy wam pasuje? Mi tak. Nie wiem jak wam, ale mi tak. Już, o Jezu, jak oni harczą. Dobra, czekajcie, postawię sobie tutaj. Kurde. Halo, mopki? Halo? Mopki. Gdzie jesteście? Tu jesteś. Chodźcie. Chodź, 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 chodź. Dobra, padaj. Kurde. Przydałby się... Jezu, wydawało mi się, że on podniósł to mięso. A, w sumie tak mogą. No, dziękuję. W końcu. Ech. Dobra. Ja w sumie chyba nawet w tym miejscu będę miał łóżko, ale nie wiem, i tak muszę na razie poszerzyć. No tutaj będzie też enchant. To chyba będzie jednak moja stała baza. No dobra. Dobra, to żegnamy się już. Dobra, cześć. Narka. Trzymajcie się.